No dzień dobry, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Dzisiejszy materiał chciałbym poświęcić testnetom, gdzie wydaje mi się, że warto poświęcić naszą uwagę, warto tam jest poświęcić trochę czasu, a przy tym zaoszczędzić trochę kapitału ze względu na zasypywanie nas tymi wszystkimi kampaniami na Galxe, które dają nam do zdobywania przeróżne outy, NFT-ki, które nie wiadomo, czy w ogóle będą miały jakikolwiek sens. Wygląda na to, że drenują nasze portfele w postaci fee i nie wiadomo w sumie, czy nam to kiedyś odpłaci. Dlatego chciałbym zwrócić Waszą uwagę na miejsca, gdzie możemy zainwestować swój czas, a niekoniecznie musimy inwestować nasz kapitał. Będzie to taka moja topka. Jest tego dość sporo, więc nie obiecuję, że przez wszystko przeprowadzę Was za rączkę z Michasiem. O niektórych opcjach jedynie uprzejmie donoszę, także już nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro! Aha, żeby nie było, że mam pogniecioną koszulę, tej koszuli się nie da wyprasować, ona jest taka papierowa i taka jest. Dobrze, więc możemy wskoczyć tutaj, zapraszam do sprawdzenia linków w opisie, a tymczasem potrzebny nam będzie na pewno kranik. Kranik Sepolia. Kranik Sepolia jest ostatnio dużo bardziej wartościowy niż ten na Goerli, zresztą zbiór kraników możecie zobaczyć tutaj w tym wideo. I na początek zajrzymy sobie na Taiko. Musimy wrócić do naszego MetaMaska ze względu na to, że nie wszystkie te sieci testowe już są obsługiwane przez portfel Rabby. Więc ja mojego MetaMaska trzymam po prostu wyłączonego. Gdy potrzebuję podziałać na testnetach, to wtedy go włączam i wtedy na nim operuję. Tutaj macie faucet, jeśli chodzi o tego horsa. Najlepiej wypadałoby sobie przebrydżować w ogóle z Sepolia na tego Jolnira, czy jakkolwiek się to wymawia. Brydżowanie oczywiście każdy zna, każdy ogarnia. Przebrydżujmy sobie tutaj testowo. Zatwierdzamy, potwierdzamy na naszym MetaMasku. Confirm i za chwilę to tam doleci. Również podobnie możemy zrobić właśnie z tym horsem. Ja już akurat go sobie wymintowałem. Również możemy go sobie przebrydżować. Wszystkie te horsy niech tam polecą. Zatwierdzamy, potwierdzamy na MetaMasku. 50 sztuk, tak jest. Approve. Później na tej ich sieci, ichniejszej, można porobić sobie przeróżne swapy. Robimy tego bridge'a, zatwierdzamy, ale swapy to nie jest wszystko. Jeśli chodzi o te deksy na tych nowych sieciach, to generalnie wszystko to są forki Uniswapa, przynajmniej jeśli chodzi o frontend. Tutaj możemy sobie zakupić różne tokeny, na przykład chcielibyśmy ten Taiko, chcielibyśmy 10 sztuk, Ile nas to wyniesie. Tutaj oni tych swapów mają dwie wersje. To jest wersja trzecia akurat. Zaraz wam pokażę wersję drugą. Oj, coś tutaj nie trybi, zobacz. Sprawdźmy tutaj na tej wersji drugiej. Tak, 5 tokenów. Insufficient balance. Nie mamy tyle Ethereum. Dobra, to weźmy jedne. To jest, tak jak widać, wersja druga. Swapujemy. Potwierdzamy, zatwierdzamy, zamykamy. Można tutaj sobie dodatkowo postawić jakieś pulę płynności. Swap przeszedł. Zobacz, jak nam to pójdzie. W ten sposób taką małą pulę sobie postawimy, ze względu na to, że nie mamy zbyt wiele tych tokenów. Tutaj nie chcemy im dawać takiego dużego pozwolenia. Trochę się odzwyczaiłem w ogóle od tego MetaMaska. Przerzucanie, potwierdzanie tych wszystkich sieci i tak dalej. No ale przy testnetach jednak MetaMask jest trochę do przodu, ze względu na to, że tutaj możemy sobie ustawić wszystko tak jak potrzeba, dodać przeróżne sieci i tak dalej. Dobra, mamy to. Teraz możemy dać supply, confirm supply. Zatwierdzamy, tutaj zamykamy i za chwilę powinna nam się tutaj pojawić ta nasza płynność. Generalnie to możemy postawić do każdej pary sobie taką płynność i na tym V1 i na tym V2 tak samo. Mamy potwierdzenie. Dobra, pojawiło się, ok. Możemy spróbować zrobić jakiś inny swap, na przykład tego horsa na Taiko. Wymienimy sobie dwa horsy. Approve na horsa musimy dać. Możemy im dać na 50 tych horsów, bo to i tak są tokeny testowe. Nic tutaj nie powinno nam się stać. Dobra, robimy swap. Tak jest. Zatwierdzamy tutaj confirm. Możemy w sumie dodatkowo jeszcze sobie stawić taką pulę. Robię taki rozba. Oj nie, taką to nie. 5. Fail transaction, tu mi to nie przeszło. No to może postawmy tą pulę, to może tam jest słaba płynność właśnie, a może trzeba slippage zwiększyć albo coś takiego. Testnety to tak jak wiadomo są do testowania, więc nie zawsze wszystko działa. Tutaj nam się pojawi ta pula za chwilę, za niedługo. Już tuż, tuż. Albo nieważne. Tu możemy wejść na ten swap 3. I tutaj również analogicznie możemy zrobić, o, wskoczyła ta understand. Musimy tam dodać naszą listę. Pokaż się. No jest, tylko ją trzeba zaimportować ręcznie po prostu. Dobra, teraz spróbujemy tutaj dodać taką do Horsa na tej wersji trzeciej. No, coś tu słabo. Nie, to nie, nic na siłę. Teraz wbijamy na Omnisea, gdzie kiedyś tworzyłem NFT-ki. Tutaj możemy sobie wymintować taki Hello Taiko. Musimy tylko podłączyć naszego MetaMaska. Tak jest. I to jest free mint. Będzie on dostępny jeszcze przez 22 dni, a później jeszcze stworzymy sobie NFT-ka konkretnie na Taiko. Ten NFT się mintuje na tej ich sieci Jolnir, także musicie mieć tutaj już trochę Transaction confirm. Dobra, lecimy dalej. MintPad. Tutaj mamy platformę, na której możemy tworzyć kolekcje na bardzo wielu sieciach. I tutaj właśnie również też jest Taiko. Zobaczcie, mamy tutaj bardzo wiele sieci testowych, ale są tutaj również sieci mainnetowe. My akurat zajmiemy się Taiko, ale również możecie sobie tworzyć te NFT-ki na innym. Deploy contract, zatwierdzamy to na 13. Transaction confirmed. Dobra, wskoczyło. O Jezus, ja pamiętam, że ja już tutaj ostatnio byłem. Next step. Tutaj właśnie były problemy z dodaniem Tego. Nie no, tutaj coś jest spartolone. Pamiętam, że chciałem wam to wcześniej pokazać na innej sieci, ale z tym uploadem obrazków i JSON files jest no coś nie tak. A roadmap na to wideo jest jeszcze długi, także nie będziemy się tu zatrzymywać. I jeśli ktoś to ogarnął, to poproszę się podzielić w komentarzu. A my wbijamy na Chroma, gdzie wiadomo, że tutaj już będzie jakiś airdrop. 7% supply przeznaczyli na tokeny dla społeczności, a jeśli podłączymy się tutaj naszym MetaMaskiem, to możemy sobie zrobić bridge. Niestety ten bridge jest z mainnetu. Bridge mnie kosztował 3 dolary, żeby go tutaj zrobić. Są tutaj różne apki, niektóre są na testnecie, niektóre są już na mainnecie. Czym jest warto się zainteresować? Tutaj jest taki Kroma Genesis NFT, tylko właśnie trzeba sobie przebridge'ować trochę Ethereum na ich main. A jeśli chcecie podziałać na testnecie, to wbijacie tutaj na ich docsy i macie elegancko wszystko opisane, jaką sieć należy dodać, macie faucet, macie bridge, macie swapy i później możecie przejść kolejno przez tutaj ekosystem Ola. Widziałem, że tutaj jeszcze były NFT-ki, które można było wymintować za działanie na testnetach właśnie, ale ja akurat się nie zakwalifikowałem na to. No tutaj jest jakiś bonus pack, ale ten bonus pack Land War coming soon. Get your bonus pack. Only those who bridge during the early access period will receive bonus pack. Bridge now to secure your bonus pack. Bridge now. No i ja już przebridge'owałem, tak jak wam pokazywałem. Więc mam nadzieję, że coś tutaj nam kiedyś odpłaci. Islamic Coin. Tutaj już kiedyś działaliśmy, ściągaliśmy sobie portfel mobilny. Z kranika tutaj dostaniecie jakieś szczątkowe tokeny, które należy dać w staking, a dodatkowo macie tutaj taki portal edukacyjny, gdzie możecie podłączyć waszego MetaMaska. Można tutaj uzbierać 1000 tych tokenów Islamic. W ogóle a oni mają bardzo duże finansowanie na poziomie 400 milionów, więc prawie identyko jak ZK Sync. Możecie tutaj się dowiedzieć, czy na przykład trading jest halal czy haram i takie bardziej ideologiczne rzeczy, jeśli chodzi o ich religię. Ale mają tutaj również portal, gdzie możemy dać te tokeny na staking, z tym, że ja jeszcze ich nie dostałem. Jest tutaj kranik, gdzie trzeba się zalogować, podać swój e-mail i zalogować się dodatkowo GitHubem, przeklikać tutaj tą captchę, request token. Już próbuję to zrobić od rana, ale one po prostu nie przychodzą. Może po prostu trzeba wrócić tutaj później, ale można je oddelegować, staking, można je tutaj oddelegować do jednego z walidatorów. Słyszałem jakieś plotki, że oni mają startować na Binance Launchpool, ale możliwe, że to nie jest prawda. Dobra, lecimy dalej, wbijamy na scrolla, mamy tutaj Particle generalnie jest bardzo prosty. Podajemy nasz e-mail, dostajemy kod. Oni nam tworzą portfel, nie musimy spisywać żadnych seedów, a minting jest gasless. Gasless mint. Zatwierdzamy, potwierdzamy. W ogóle zauważyłem, że to też jest kolejny taki trend, te portfele seedless. No a gdyby takie gasless transfery i gasless różne minty też były trendem, to by było super fajnie. Please enter your wallet Justin Galxa. Bardzo próbujemy, zobaczyć, cokolwiek z tego wyjdzie, bo oni również tutaj mają kampanię na Galxe. Jednak ja takowych już nie używam, ponieważ no, mam otwarty już chyba trzeci ticket. Ciężko jest generalnie się tam z nimi dogadać, a tych kampanii jest naprawdę tyle, że szkoda gadać. Dobra, mamy wymintowane. Później nas tu właśnie odsyłają do Galxe, albo jeszcze możemy zajrzeć do doksu, dowiedzieć się czegoś więcej. Znalazłem tutaj taki Full Force, jednak nie wiem, jakie oni mają konkretnie finansowanie. Można tutaj zbierać przeróżne punkty, za które mamy być wynagrodzeni Season Passem i jakimś ekskluzywnym skinem Genesis NFT. Trzeba tutaj porobić przeróżne akcje na social media. Pokazuję jako ciekawostkę, link będzie w opisie. Ja omijam. Jeśli chodzi o testnety, to na pewno nie warto zapominać o Zeta Chain. Jeśli chcecie tutaj, znajdujemy Zeta Chain Athens. Ja przed chwilą dostałem 3 tokeny. Zeta Chain Athens. I teraz już nie mogę, bo już pobrałem te tokeny. Bo ostatnio mnie się pytacie, jak dostać te tokeny, bo oni tutaj wysyłają tylko na Goerli. No nie, nie wysyłają. Tylko tutaj jest opcja zmiany po prostu tej sieci i nie jest uwzględnione Zeta Chain Athens. Dodatkowo za swapy dostajecie 500 punktów. I teraz, drodzy Państwo, udostępnili oni zdecentralizowane aplikacje, które się tworzą już na Zeta Chain. Może warto by je było sobie przeklikać, sprawdzić, jak działają. Już tych ekosystemów do sprawdzania mamy sporo. Mamy Kroma, mamy Mantle, mamy Zeta. Przeróżne opcje tutaj mamy. Pokażę Wam jedną z nich. Mamy ZDEXa. Crest Swap. Oczywiście fork tutaj to raczej PancakeSwap, ale PancakeSwap, no wiadomo. Więc mamy dostępne swapy. Możemy sobie przeswapować na przykład na ten ich token. Jeden token byśmy chcieli. Insufficient liquidity. To na WZ sobie zwrapujemy. Pewnie mają takie pule do tego zwrapowanego. Dobra, mamy to. Liquidity. Sprawdźmy, jakie na farmach może. Zeta USDT. To sobie takiego postawimy. Tutaj nie chcemy im dawać tak dużo, a w sumie to dobra. Nie, wróć. No to jest typowy PancakeSwap, bo tu pule to jest one side staking. Więc tutaj liquidity, add liquidity, USDT. Ja już tam mam trochę USDT, bo sobie wcześniej po prostu zeswapowałem. O, mam tutaj 0. Dajemy approve'a. Też nie dajemy takiego dużego, tylko małego dajemy. I teraz dajemy supply. Zatwierdzamy, potwierdzamy. Na MetaMasku też się zgadzamy. I gitara transaction submit. Możemy to wrzucić jeszcze tutaj w tą farmę. No jasne, przecież przed chwilą tu teraz byle, żeby nam to przeszło. Tak, tutaj jest nasz LP właśnie. Dajemy next, approve. Najpierw musimy im dać pozwolenie na używanie tego naszego poola. I teraz go właśnie stake'ujemy. Maksymalnie go stake'ujemy, zatwierdzamy. No i dobra, i niech się farmi. Tutaj APR jest całkiem tłuściutkie. A my lecimy dalej. Lecimy na Venoma.
Dobra, Venoma znamy i pamiętamy, tylko na żadne skamy nie klikamy. Start testnet. Tutaj ostatnio były te misje, ja mam niby wszystkie zrobione, ale jeśli wejdziemy sobie na tego Web3 World, tutaj wchodzimy, to czasami są głosowania w ogóle na tym DAO. Ja już mam zagłosowane, ale żeby głosować, to również musicie mieć te ich tokeny zablokowane. Teraz już tu wszystko jest chyba po wszystkiemu, ale warto czasami sobie do tego wrócić. I jeśli chodzi o tego Venoma, to mamy tutaj Impulse Finance, taka świeżynka i jest tutaj Incentivize Testnet. Ten dashboard jest generalnie bardzo podobny, jeśli chodzi o Venoma. Tutaj, tak jak widać, ja już zdobyłem 60 punktów na mainnecie. Nie wiadomo, jak będą wymieniane te punkty. Tutaj mamy daily taski, plus mamy social taski, czyli dołącz do Discorda, dołącz do Telegrama, tutaj dołącz do dyskusji. To jest po prostu kolejny kanał na Telegramie, a ten ID to musicie tam kliknąć właśnie, to wam bot poda taki numeryczny ID. No i follow tutaj na Twitterze, follow Web3 Bro i tutaj mamy faucet. I zaczyna się zabawa. Logując się przez GitHuba, to to robiliśmy chyba wcześniej. Zresztą możecie dostać te tokeny testowe, a tutaj trzeba się wytłumaczyć, czemu chcemy w ogóle te tokeny. Dobra, chyba przeszło. Później mamy Participate in Sale. Wbijamy tutaj na ich Impulse Pad. Mamy przeróżne projekty, w których możemy uczestniczyć. Ja bym chciał na przykład tutaj vote. Sale vote was successful. Jeden token. Zatwierdzamy na naszym portfelu. Dobra, purchase complete. Więc wracamy z powrotem. Tutaj testnet tag. Wklejamy adres naszego Venoma. Verify. Tutaj mamy vote for sale, co również już zrobiliśmy. Verify. Oj, tu mi nie przeszło. Może za wcześnie, może trzeba trochę poczekać. Visit Impulse Pool. Tutaj możemy je wrzucić w stake na przykład. To są wszystko proste zadania. Akurat nie chciałbym aż tyle. Chciałbym tylko tyle sobie zastejkować. Wygląda na to, że trzeba całą stówę. Stake was successful. No na to wygląda. Dobra. Testnet task. Tu już mam 80 punktów. Możemy dołączyć do Discorda i tak dalej. To jest akurat ten social task. Tymi Discordami są w ogóle jaja. Już wczoraj postowałem, że tam Orbiter miał problemy, ale jednak udało im się to ogarnąć. Address submission. Tutaj ja nie mogę jeszcze wkleić mojego linku. Bym bardzo chciał. Verification. Ciach, ciach, ciach. Biało-czerwoni już tu 200 sztuk jest. A może to jest Indonezja. Okej, super fajnie. Teraz tak, get your ID. Tutaj trzeba developer mode włączyć. Copy ID. Developer mode. Tu jest teraz advanced, się chyba to zmieniło. Developer mode. Teraz jak wejdziemy w nasz profil, to tutaj mamy copy user ID. Teraz to ID wklejamy tu verify. We could not verify. No pewnie chwilę im to zajmie. Tutaj tak samo. Staking pool. Więc tutaj mamy token contract address, pool contract address. To chyba trzeba to kopiować i wrócić teraz tutaj. Staking pool. Ciach. Verify. Task was successful. Bleh.
Create a token. Dobra, tutaj jak wypełnimy wszystko, ale jaja, tu nawet logo można dodać. Dobra, idzie. Fatal error. No ale tych zadań tutaj jest dość sporo. Tak czy siak, wydaje mi się, że zakończymy to na dzisiaj. A, jeszcze jedna opcja. Na AltLayer, który też kiedyś sobie robiliśmy, warto by było tutaj wrócić i też przeklikać ten tekst. Tym, że wydaje mi się, że już pokazałem tutaj dość sporo na tym wideo. Drodzy Państwo, musicie się jednak trochę usamodzielnić. Nie pytajcie się mnie, czy to warto, czy się jeszcze opłaca. Jeśli nie robiłeś, zacznij od początku, a sprawdzisz później, czy się opłacało, czy nie. Jeśli nie masz czasu, to po prostu to olej, zajmij się mainnetami. Testnety to są dla osób, które dysponują dużą ilością czasu, a małym kapitałem. Potencjał jest tutaj podobny, a możliwości jest bardzo dużo i tutaj pokazuję Wam po prostu możliwości, które według mnie są najbardziej sensowne. Tego update'u base to chyba jednak przełożymy na kolejne wideo. I to by było na tyle ode mnie. Dzięki wielkie, poproszę zostawić jakąś łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki i yo.